O, dziękować. Dziękować. O, od razu lepiej.
A ja nie mam żadnej czapki.
No i co?
A to teraz ty nie masz.
Teraz to się nagrywa już?
A to ja, ja wiadomo, że miewam zwykle.
Pokaż. Czy ty to już nagrywasz?
Oczywiście.
No to afera.
Sytuacja jest taka, że musisz mieć urodziny, żebyśmy się mogli spotkać w komplecie.
Mazda. Przepraszam.
No.
Część pierwsza. Pierwszy odcinek tej wystawy już był. No, Motosfera.
Był, była.
Była pierwsza odcinka?
Część.
Pierwszy odcinek był, był pierwszy odcinek.
Ja bo się pogubiłam się, przepraszam.
Motosfera. Moto Sfera Classic. Wystawa taka.
A przepraszam, dobra już.
Była, tak.
Jeszcze raz.
I tam były samochody P R L-owskie czy K D L-owskie? Wszelkie.
Wszelkie.
A to widziałem, przecież sam ją autoryzowałem.
<laughs> No, to, tam były wszelkie auta, a ty, a dzisiaj będzie odcinek tylko o autach z tego systemu typu P R L, K D L, takie różne
Oczywiście.
Jeszcze raz, Maciek.
rzeczy.
Jeszcze raz.
Skoro ma być jeszcze raz, to proszę bardzo. Dzisiaj na wystawę Moto Sfera Classic wracamy, aby pooglądać auta z epoki głębokiego socjalizmu oraz kartek na benzynę. Będzie fajnie, popatrzcie, jakie to były piękne w sumie auta. A kto nie wie, niech popyta starszych, ile trzeba było mieć szczęścia, żeby siąść za sterami takiego dużego Fiata. W czasach, w których taki duży Fiat był autem kupowanym na talon, co było szczęściem typu Boże Narodzenie, taka Warszawa była albo karetką pogotowia, albo radiowozem, albo taksówką. A taki dwusuwowy Wartburg zostawiał za sobą prawdziwą zasłonę dymną, ale jeździł za to bardzo szybko. Trzeba by było tylko pilnować, żeby mieć w bagażniku butelkę oleju Mixol albo Lux dziesięć. A to jest pojazd, który był przed Trabantem P siedemdziesiąt, czyli Petka. Ze skrzynią biegów typu pistolet, tak jak w Trabancie. A dla tych, którzy kochają się w sporcie, stary rajdowy Polonez dwa tysiące. Modeliki też musiały być aut z epoki.
U mnie jest więcej samochodów niż na tej całej imprezie razy cztery.
Taki Polonez, a wcześniej duży Fiat z napisem Milicja oznaczał kiedyś dla niektórych kłopoty. To niestety tylko replika, ale fajnie, że w ogóle powstała.
Polska Republika Ludowa.
Wow.
Tak to było?
Tak. Chyba tak.
Nie, Polska Rzeczpospolita.
Rzeczypospolita.
No ale lipa!
Ja!
Skoro wam się nie podoba Republika Magdy, zapraszam was na, na stadion i na wys...
Peace and love! Love, peace and harmony.
Zapraszam, zapraszam was na, na stadion, na wystawę książek. Warszawskie Targi Książki. Ale spokojnie, wpadniemy tam tylko po to, aby się przekonać, co się teraz pisze o autach, wydaje o motoryzacji, jakie jest miejsce motoryzacji w literaturze. A trochę się w tym temacie dzieje. I to bardzo dobrze, ponieważ tylko z takich książek i publikacji można się dowiedzieć czegoś o historii tych pięknych pojazdów. I uwierzcie mi, bardzo wiele znaleźliśmy ciekawych książek, a z autorem jednej nawet rozmawialiśmy. W takim razie jest uwaga, wywiad pierwszy mój w życiu na kolanach.
No właśnie, to premiera.
Z autorem bardzo fajnej książki.
No, dziękuję bardzo, że pan myśli, że fajna książka. Pracowałem długo czasu.
W ogóle fantastyczny pomysł.
No to jest, to jest taka praca, która istnieje, to nie jest coś takiego nowego. Co to jest nowe, to że jest w jednej książce, bo inaczej to tak się pracuje w designu w samochodach.
Tak. W designie samochodów pracuje się ze zwierząt?
Można, albo coś innego, to ale jest dużo.
Albo w ogóle z natury.
Zwierzęta to dla mnie był fajny pomysł, bo bardzo dużo, nie ma limitów, to można tak dużo rzeczy zrobić z tego, że to była bardzo fajna zabawa dla mnie.
No nie ma. No.
Miałem kilka lat studii designu w Paryżu, w szkole designerów i po tym to zdecydowałem tą wszystką pracę, którą robiłem w szkole, robić dla mnie, dla zabawy i to wszystko układać na jedną książkę.
No. A skąd w ogóle ta pasja do motoryzacji?
A to, to już nawet nie...
Od, od dziecka.
Tak, <laughs> nawet nie pamiętam, kiedy to się zaczęło, ale wiem, że Formuła jeden i takie...
Ja też, ja, ja, ja swoje też nie pamiętam, wiem, wiem, że na pewno dostałem w prezencie od ojca.
Aha.
Razem z genami.
No właśnie, tak, chyba tak samo było.
Od niego też również dostałem e, pomysł na robienie zdjęć i pracę w te telewizji. Niech pan powie jeszcze coś więcej o tej książce. Jak z wiewiórki zrobić sportowe auto?
No tak, to, to wiewiórka fajna jest, bo jest dynamika taka mocna.
I ma, i ma fajny kolor.
Kolor jest fajny i, i właśnie wyszedł taki.
Tylko trzeba ogon zmienić w rurę wydechową.
Albo tu, tutaj zmieniło się, spoiler taki się zrobił.
Albo spoiler. Tak. Bardzo fajny pomysł, gratuluję. Świetna koncepcja.
Dziękuję bardzo.
I teraz.
Le Lexus hybrydowy.
Na wystawie książek.
Nieprawda.
Na stadionie.
Po... Sam jesteś stadion.
Lexus hybrydowa.
Nie, nie, to w Poznaniu było. Pod Poznaniem, pod Poznaniem.
Po... Tak.
Ale to ten, którego ja jeszcze nie widziałem, że on jest.
Tak.
Bednary.
P...
Nie mylić z bednarkiem.
Do widzenia. Lexus.
Ale na, w Bednarach?
Lexus, do widzenia. Hybrydowo, czyli nietypowo. Cztery cylindry i sto osiemdziesiąt koni plus elektryka o mocy stu czterdziestu daje w sumie efekt wyliczany na jakieś dwieście trzydzieści. Coś się dzieje. Obiecują, że całość będzie od zera do stu przyspieszać w osiem sekund. Całkiem nieźle. Według nich tą bryczkę możemy rozpędzić do ponad dwustu i w dodatku ma to nas całkiem niewiele kosztować. Mimo spalania w mieście koło ośmiu, w trasie ma być o tyle taniej, że w sumie ma być średnio niewiele ponad cztery. Nie mówiąc o kosztach, po prostu ciekawie.
O, leci.
Jak?
O, leci samolot, naprawdę.
<laughs> Leci samolot. No.
Faktycznie. Pierwszy sam idzie lato.
Pierwszy samolot, idzie lato. Ja.
Ale się w następnych dwóch cylindrach wzruszę. Odnalazłem na auto nostalgii swojego własnego Forda, plus parę innych pięknych wynalazków. Będzie co oglądać.